Pierwsze objawy wkurwienia. Chciałem, żeby ten boiler po prostu, po prostu stał, ale nie wiem, tak wam to pokażę. Tu jest mała szpara. E, jeszcze, jeszcze dojdzie, dojdzie ten profil, to tam w ogóle tego kolana nie będzie i chyba, chyba będę zmuszony należąc to dać. Tak i tak będzie to kolano dość małe, ale chyba tak jakoś. I nie wiem, albo tu drzwi, albo z tej strony nawet zrobię. Raczej tu. Najwyżej takie, większe, uchylne i na przykład w górę. <laughs> I w razie W może gdzieś jeszcze dodatkowo do, do powietrza. Wpierw i tak, jak to wszystko byśmy poskładali, nie będę podłączał do naszej wędzarki, tylko, tylko tak na sucho rozpalę, żeby wszystko się wypaliło, te profile też są jakoś tam zabezpieczane, to czy ten olej, czy tak dalej, to, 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 to się powypala. Dobra, biorę miarę, kombinuję i zobaczymy, czy taka wysokość będzie git. Taki plan. <laughs> Drzwiczka będą odtąd aż dotąd. I teraz tak. Przetnę sobie bożką na wylot i dam tam na przykład dwa, dwa zawiasy. Czy w drugą stronę? W drugą. Tu. Tu sobie przetnę, dam dwa zawiasy. Przykręcę, może je tam pocheftam i będziemy robić tak. Będziemy otwierać w dół po prostu. Tutaj przyspawam nasz komin. Najlepiej by było na samej górze, nie? Bo będzie się kotłować, ale no, no nie da rady, bo, bo później, później tego kolanka nie będzie, a wolałbym, żeby było. Też mi tam ktoś pisał o tym, ale taki był ogólnie plan. Więc dobra. Na razie tu przecinam i zamontuję z dwa zawiasy. Już mam wycięte. Jeden zawias po środku, bo oczywiście kurwa reszta, którą miałem odłożoną, nóg dostała. Nie mam pojęcia, gdzie to kurwa jest. I uwaga, będzie głośno. Takie drzwiczka. Tak będą otwierane, mniej więcej tak to będzie stało. No i tak, teraz cały ten syf będę wywalał. Tu jest rurka yy, też do wywalenia. No i są te dwie, o którym wam, o którym, o których wam mówiłem. Yy, też je będę patrzył jakoś zaślepić. No i tu nasz piękny komin.
I so, no i nic. Coś sobie ogarnę, jakieś też zamykanie. Jakiś tam drucik będzie tylko. No i gdzieś, żeby, żeby zahaczyć i pociągnąć jakimś haczykiem, bo to wiadomo będzie gorące. I to wywalam, czyszczę mniej więcej, sobie ogarnę te jakieś zamykanie i pokażę wam, jak już to będzie gotowe, zrobione. Aha, no i oczywiście jakieś nóżki, bo tak latać nie może, nie? Chociażby się trzymało i tak, bo będzie ten, ten komin, ale yy, zrobię. Tak to wygląda. Tu mamy zamknięcie. Otwieramy. Wymyte mamy ładnie w środku. Zamykamy. Przez to, że jest na jednym zawiasie i trochę lata na boki, ale to tam nikt z tego strzelać nie będzie. Oczywiście wszystko haczykiem, no bo będzie gorące. Aha. I żeby się nie obalało, dałem jeden kątownik i tam z tyłu jest drugi. I można powiedzieć, że elegancko siedzi. Yy, teraz co? Teraz będę kombinował ten komin, tylko jeszcze nie mam planu, yy, nie mam planu, jak to równo przyspawać. Ale pomyślę i no i będę musiał te, nie wiem, wężyki, te rurki będę musiał poucinać i tam zaspawać. No ale jak na razie fajnie, sprawnie poszło. Jedyny, jedyny taki problem, no to te zawiasy, nie? Mam jeden i to lata na boki. Znajdę albo kupię, to dam sobie jeszcze dwa. Teraz nasze profile. Na tym długim wytniemy sobie ten element, element to jest grubość, grubość tego. Wytniemy tylko tak blaszkę. A z tego kolanka, co pójdzie w górę, wytniemy tom, tom i tom. Zostawimy tylną i później jedno w drugie zespawamy i będzie eleganckie kolaneczko. Taki jest plan, zobaczymy jak w rzeczywistości. Naszą eleczkę już mamy. W miarę jest szczelnie wyspawane. No i teraz co? Do pieca zostaje przyspawać. Już mam tarcze hamulcowe, żeby mniej więcej chwycić, chwycić ten tu wymiar. I z drugiej strony coś podłożę, ustawię i będę spawał. Jak uda mi się to ustawić, to też Wam pokażę, jak to, jak to będzie.
Oczywiście od góry spaw musiał wyjść tak, jak i wyszedł, nie? Już po boku w miarę. I tu, i tu też można powiedzieć w miarę. Nie wiem, nie wiem co to jest, bo to może malowane. Teraz widzę. Oj. <laughs> Teraz widzę i temu, temu nie chciało chwytać. No ale dobra, no mam przyspawane. Jedyne co, no to tam sobie dorobię, dorobię nóżkę. I tak naprawdę tyle będzie z tego naszego paleniska. Tu elegancko i wy zobaczycie, a nie. A tak? O! I tam świeci. Czyli będzie dobrze. To sobie ogarnę, ale nie wiem, nie wiem, czy to będę ucinał, czy po prostu może śrubą. Mi to tam nie przeszkadza. Jedyne co, to tam gdzieś na końcu zrobię nóżkę, no bo jednak to jest, to jest półtora metra. To może, może przeważać. Więc ja nóżkę dorobię. I co? Ale to już tam poza kamerą. Yy, oczywiście fokusa nie chcę złapać. O. Oczywiście to za, poza kamerą. Dorobię sobie tą nóżkę. Jeszcze jakieś ten u, usprawnienia do, do, do ogólnie całej budy. I co? I będziemy lada, lada dzień pewnie testować. Jeszcze bym chciał daszek, bo teraz taka pogoda, że co chwilę pada deszcz. Jeszcze bym chciał daszek metalowy zrobić do, do tej wędzarki. I co? I za niedługo testujemy. Zobaczymy, tam już coś słyszałem, ktoś mi pisał. Jeszcze tam mam znajomych, co, co też robią, siedzą w tym mięsie. I będziemy próbować tak po swojemu. Nie, nie tak powinno być, tylko tak po swojemu. Ogólnie jestem niecierpliwy zawsze, więc tak powinno to w tej solance leżeć pewnie kilka dni. Tu u mnie będzie to leżało przez noc i tyle. Dobra. Na dzisiaj tyle. Dzięki, dzięki za uwagę.